Hej, witam was w kolejnym odcinku z Guild Warsa jeden. E, teraz e, dzisiaj robię sobie misję fabularną, ale już zrobiłem pierwszą część. E, misje fabularne właśnie są takimi tarczami tam oznaczone i, i to idę już któryś raz z kolei ją robię. Bo, nie wiem, takie dość, one są dość długie, nie, po prostu i się łazi, i się te moby zabija, bije się to wszystko. I tyle. Dość, że fajne nagrody, fajne, no jakieś nagrody lecą jeszcze z tych misji fabularnych. A to eskortuję takiego księcia, uwolniłem niewolników. Teraz on tutaj zaczeka, bo będę musiał przejść. Będę, będę musiał przejść tam dołem i otworzyć mu bramę. On tu będzie czekał. Dobra. Nie, to jeszcze, o kurde, to jest, to jest tam. A nie, tu, tu jest właśnie ten zamek. Tam naokoło, mówię, to takimi tunelami jest porobione wszystko. Poprzednio nagrywałem właśnie. Jak zacząłem tą misję zaraz i kurde <laughs> przypadkiem kliknąłem zamiast nagrywania do streamowania, nawet nie mam e, skonfigurowanego tego. Dobra, e, muszę teraz otworzyć mu tą bramę. Teraz jest ten, e, do Forest Far Story, ja w to nigdy nie grałem, ale jest niby nowy serwer, nie w Gameforge, bo w wytwory Gameforge'a w ogóle nie gram. Kiedyś grałem w Runes of Magic i, i wystarczy przygód z Gameforge'em. Ale teraz sobie gram. Yy... W zasadzie mogę iść tutaj, bo tam są taka dodatkowa misja, ale tam i tak nie przejdę. Wytwory Gameforge'a po prostu tam jest masakra. Teraz niby tego Far Story przejął jakiś inny ten, ale za chwilę znowu wejdzie jakaś ulepszona wersja też Far Story. Tylko że mnie to tam nigdy też nie interesowało za bardzo. Nie wiem nawet, co to jest za gra, czego się spodziewać, ale sobie to ściągnę, zobaczę, nie? Po prostu czy, czy to jest sensowne, sensowne. Na pewno wielu ludzi w to grało. No zobaczę właśnie, jak to będzie wyglądać na tym nowym tym. Nie chcę za długich właśnie tutaj... No to jest jakiś ludzik. Nie chcę za długich filmików. A, to jest ta dodatkowa misja, ale nie chcę mi się jej robić, bo ona jest jakimś śledzeniem i one gdzieś tam idą.
A właśnie, no ona się sama chyba zaczęła prze, przez się, chyba nie, nie, nie musiałem zaakceptować, musiałem. No dobra, no to spróbuję wykonać. Ja muszę iść za tymi, właśnie tą grupą żołnierzy. Oni niosą właśnie tam, tam pochodnie czy coś. Muszę za nimi po prostu iść. I nie wiem, czy one, oni gdzieś mnie doprowadzą, czy coś tam otworzą. Ostatnio za blisko podszedłem i się zluro, z, zlurowali. No ale teraz postaram się być troszeczkę dalej. Właśnie tu miałem kiedyś jakiś przypał, bo raz doszedłem właśnie tutaj do końca i tam jakąś katapultę naprawiłem czy coś. No i w kurde myślałem, że to jest koniec tej misji, wyszedłem po prostu i wszystko się jakby, można powiedzieć, z jednej strony dałem dupy. A później gdzieś poszedłem tu w te tereny i po prostu mnie wywaliło, nie? Normalnie cała drużyna mi nagle zginęła jakby, no nie wiem dlaczego, sama przez się zginęła, nie wiem, czy jakiś bug, czy, czy po prostu wyszedłem poza obszar tej misji, czy, czy no nie mam pojęcia w ogóle, nie? Chociaż nie powinienem wyjść, bo tutaj po prostu to jest wszystko tunelowe, to raczej nie powinienem wyjść, czy miałem coś zrobić, no nie mam pojęcia, w każdym bądź razie coś, coś się stało takiego, że ten... Bo strasznie długie są te misje, kurde, to, to przynajmniej z, z co najmniej godziny, dwie godziny trzeba mieć czasu, żeby taką jedną misję skończyć, nie? To już naprawdę konkretnie. No, spróbuję tam za nimi gdzieś się udać, nie chcę, żeby mi się zlurowali, tak jak ostatnio. Mówię, to już naprawdę praktycznie nie ma widać graczy nigdzie, bo, bo patrzyłem w tych miastach, tamten czasami jakieś tam pojedynczy gracze jeszcze gdzieś tam są, ale to już jakieś marne jednostki. A tu jest jakieś może przejście. A tam jest jakiś obóz. No proszę. No wtedy za blisko podszedłem i się wszystko zlurowało mi. No a tym razem.
Ostatnio mam troszeczkę mniej czasu na granie, bo czytam książkę sobie. E, zakupiłem o inwestowaniu. No i to dość dużo czasu mi, bo ona ma osiemset stron. Także troszeczkę czasu pochłania, ale jest bardzo przydatna. No kurde, się zblurowało. Przydatna wiedza. No to chyba nawet <laughs> jeśli ktoś się nie interesuje inwestycjami za bardzo, to i tak chyba powinien ją tak w zasadzie przeczytać, bo ona ogólnie tak, kurde, opisuje dość dobrze nawet to wszystko, co nas otacza, to cała rynek, ekonomia. Dość, dość ciekawa, naprawdę ciekawa wiedza, nie? A tam pewnie prawdopodobnie w tamtym kierunku muszę się gdzieś udać. Tak mi się wydaje. A, oni tutaj cały czas idą z, z tym, z tym zniczem. <laughs> No nie, zaatakuję, to zobaczymy, co się stanie. Oni są dość mocni. Ale się tym po prostu zainteresowałem nawet nie ze względu na to, że... Yy, tak mi się wydaje po prostu, że każdy powinien mieć jakąś taką wiedzę, przynajmniej o, o podstawową, nie? O jakichś yy, pieniądzach, o oszczędzaniu. Tego typu rzeczy, które rozwaliłem, to nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy źle, czy misja się udała, czy się nie udała. Zresztą zobaczymy. No chyba. No. Co ja powiem tej misji. No i mówię, każdy powinien mieć jakąś taką wiedzę e, ogólnie o finansach. Polacy raczej nie mają żadnej tej wiedzy. Wszyscy wydawają wszystko na jakieś kredyty, gówna, pierdoły kupują. Też jak zrobiłem tą recenzję konsoli, mi też po części chodziło właśnie o, o to, czy w ogóle warto w to iść, nie? Bo po prostu moim zdaniem lepiej kupić komputer, bo jest przydatniejszy do więcej rzeczy, nie? Chociaż ja mówię, no konsola... O, cicho, udało się. O! No i z... zaliczyłem ten miecz, no i kurde, i tych zrobiłem przypadkowo.
Misja dodatkowa wykonana i ten miecz jest zbity. No i właśnie mówię, i kurde, no to tych przypadkowo, ja w ogóle no, nawet na początku w ogóle tej misji nie chciałem zaczynać. A się wydało, że to właśnie była jakaś no, dodatkowa misja, miecz się wbił, tak? Czyli jakaś główniejsza misja. No i mówię, że po prostu Polacy powinni mieć większą wiedzę o inwestowaniu, o tym wszystkim, o działaniu tych rynków. Myślę, że to tak podstawa w ogóle... Dobra, to jest <laughs> szerszy, szerszy temat, ale wydaje mi się po prostu, że takie rzeczy to powinni w szkołach uczyć, a oni uczą ludzi jakiegoś totalnego gówna. No niestety trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Zamiast yy, naprawdę jakąś cenną wiedzę, która się ludziom, bo nikomu się też wiedza ze szkoły w życiu raczej specjalnie no nie przyda za bardzo. Nie wiem do czego, do czego. No czytać, czytać, czytanie i pisanie, ale to już umiałem przed iściem do szkoły. <laughs> Kurde, także, także kurde, no to nie wiem, co mnie nauczyła szkoła. No w zasadzie nic. Za bardzo nic. Nie, serio, no kurde, jakbym się zastanowił, to nawet niemieckiego, kurde. Nawet nie znam niemie... Miałem wszystkie lata niemiecki, ale słowa praktycznie nie znam. Nie, no serio, ze szkoły nie znam. Nie pamiętam. Nawet nie pamiętam, jak jest temat i lekcja po <laughs> niemiecku. Ale ja, ja angielskiego nie miałem. Nie miałem w ogóle. Nie miałem ani jednego. Nie, jeden rok miałem chyba, ale też z niego za bardzo nie pamiętam nic. Chyba się uczyłem tam o miesiącach i dniach tygodnia, coś takiego. Jakieś podstawy, bo my go nigdy nie mieliśmy, to ta nauczycielka nawet poważnie tego nie wzięła w ogóle tej naszej nauki. No szkoła to jest w ogóle grubszy temat, ale yy, no angielskiego nie znam jakoś super, no ale mam yy, dziewczynę, która jest z Filipin i ona, porozumiewamy się z nią tylko po angielsku, także i nie, nie miałem w szkole angielskiego i po prostu się nauczyłem tego sam, bo potrzebowałem. A nie znam jakoś dobrze, no nie potrafię na przykład czytać tam super po angielsku, tam piąte przez dziesiąte zrozumiem, ale taki e, komunikatywny język, żeby się dogadać, no to, no to, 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 to znam, no i tam cały czas się uczę w, w ramach możliwości, na metodą prób, błędów, jakieś lekcje. No teraz mówię, teraz się skupiłem trochę na tym inwestowaniu, bo znam, że to jest dość ważne.
No ale u- uczę się tak tego, czego chcę, nie? I, i ja w szkole nikt się mnie nie zapytał, jakiego języka chcę się uczyć. No gdyby się mnie zapytał na przykład jakiś nauczyciel, słuchaj, ktokolwiek, żeby się mnie zapytał, jakiego bym się chciał uczyć, to na pewno bym nie powiedział nigdy niemieckiego. Już jako y, dziecko się interesowałem trochę komputerami i to mnie fascynowało i jednak y, wiedziałem, że angielski mi się przyda, ale nikt się mnie nie zapytał, nie? Po prostu wywalili angielski i koniec, nie? I, i zamknij dupę po prostu, no tak to wygląda w szkole. Ja rozumiem na przykład, że szkoła jest potrzebna, na przykład jeśli ktoś chce tam zostać jakimś bankerem czy coś, no to wiadomo, wykształcenie jest takiemu, takiej osobie potrzebne, ale no nie wiem, czy do czegokolwiek więcej jest przydatna. No wiadomo, tam jakieś studia medyczne, coś takiego, no to wiadomo, no tam, no studia to jest coś innego, chociaż e, wielu przedsiębiorców nawet no nie kończy tych studiów czy coś, a jakoś e, im się udaje, nie? Jakoś udaje, no nawet nie udaje, po prostu no, oni się sami uczą, tak? Oni się rozwijają mimo tego, bo to nie chodzi o to, większość ludzi na przykład nawet skończy na przykład szkoły, a potem w żaden sposób już się nie rozwija nigdy, nie? Tylko idzie do pracy, chodzi, robi swoje i tyle, nie? Już, już nikt nie, niczego się nie uczy, dlatego wydaje mi się po prostu, że u nas takie społeczeństwo jest dość ograniczone. No nikt o pieniądzach to w zasadzie o, o rynkach, o inwestycjach, o w ogóle o niczym to nie wie w zasadzie całkowicie nic, nie? A to jest dość ważne jednak, bo to kurde każdy z nas tymi... O, się wrota opuszczają, nawet fa fajnie, kurde, nawet te łańcuchy za zadrżały. Mówię, ta gra mnie zaskakuje cały czas. Ale mówię, wydaje mi się, że to jest bardzo... Ja myślę, że każdy powinien się uczyć, co go interesuje, powinien to rozwijać, a nie tam oni namuszają na przykład komuś jakieś pierdoły w ogóle, to przecież jak ktoś będzie miał jakieś zaangażowanie, zamiłowanie do fizyki, czy tam do matematyki, to on będzie, no on w szkole akurat nic z tego nie rozwinie, on w zasadzie będzie to robił po, po szkole w domu, czy, czy w ogóle później, w zasadzie pewnie później, bo w większości ludzi to się, już nie mówię, na przykład jakieś, e, są, są na przykład dzieci, które już od malutkiego, od malutkiego, no w zasadzie jak się nauczą czytać, pisać, to już wykazują jakieś znaczne e, zainteresowanie wiedzą, technologią, zazwyczaj e, tam jacyś programiści już od najmłodszych lat się tym interesują i, i oni już w zasadzie wiedzą, co będą w życiu robić od małego. Czy tam na przykład czytają jakieś y, książki, czy coś, już od małego mają takie zamiłowania, a u niektórych ludzi po prostu się to później o, o, o ten, o, później się po prostu tam, no nie, u niektórych nigdy, ale u niektórych na przykład później się tam za, jakieś zainteresowania rozwiną, czy cokolwiek.
No i wydaje mi się po prostu, że no szkoła to jest chyba, no dla mnie przynajmniej, kurde, szkoła to było, kurde, chyba najgorsze. Naprawdę, no ja tam się, no to była walka o życie, nie, kurde, to była walka <laughs> na przerwie, żeby w ogóle przetrwać, <laughs> żeby przetrwać w ogóle, a nikt się nie uczył, w ogóle tam jest straszne rzeczy, nie, to, to mówię, to, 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 to jest rozmowa na inny temat, kurde, tutaj troszeczkę ich jest. Nie wiem, czy mogę iść, ale ja pójdę tędy w lewo, bo ostatnio mam nadzieję, że to wszystko nie... O kurde, co to teraz wszystko się zlurowało. Mam nadzieję, że sobie dam radę, bo mam wyższy level troszeczkę. Kurde, już się wojownik złożył. Mam nadzieję, że healer go szybko wskrzesi, tak. Co tam się dzieje? Czemu on tak obrywa? Jakiś znaczny damage tam panuje na, na dole. Nie chcę. Bo to mówię, coś się dzieje niedobrego. Jakieś okropne obrażenia wszyscy obrywają. Czy tam jakiś boss jest? No i mówię, do szkoły mam takie zmieszane raczej. Chociaż mówię, teraz to nauczanie na przykład zdalne, to mi się wydaje, że po prostu to jest, to będzie miało dobry skutek. Z tego powodu, że z tego powodu, że po prostu no te dzieciaki być może oni sami jakieś, no nie wiem, no nie wiem jak to nawet, to nie wiem, teraz wiem, że jakieś tam prędzej to były, że tyle <laughs> nauczyciele rzucili jakiś temat pod nogi i ten dzieciak po prostu tam się sam miał tym organizować sobie, czy ten teraz jak mają jakieś tak jakby na zasadzie wideokonferencji, że po prostu tam, nie wiem, widzą się czy coś przez kamerki, no to już troszeczkę lepiej. No ale to tak by mogło wyglądać, tak spoko, nie? Tak by mogło to w ogóle wyglądać na moje. Nie musi być w ogóle żadnego e, nic więcej, nie? Na moje to by mogło, to by, to by w zupełności wystarczyło takie coś. Ta, taka nauka i może, może by się ktoś w zasadzie bardziej w międzyczasie, nie mówię, że każdy, ale rozwinął jakieś prawdziwe zainteresowanie, coś jak ktoś naprawdę czymś interesuje. Kurde, mówię, to jakiś potężny damage wchodzi. Healer się złożył. Trzeba go szybko resnąć.
Coś konkretnie magowie, to jakiś mag pewnie. No ale ten co stoi, kurde leser. Chyba się zbugował. A wszyscy nie żyją. No i wszystko pozamiatane, tak? No, wszyscy nie żyją, ja użyłem skilla no i mogę, mogę kończyć, kończyć moją eskapadę. To tutaj raczej nic nie zrobię, nie? Bo healera nie ma, healer nie żyje. Resnąć go nie mogę. No nie wiem, że spróbuję gdzieś dojść jeszcze. Sam nie wiem, czymś. Może potem gdzieś przez te wrota muszę przejść albo coś. Mówię, to jest może jakaś wymuszona ewolucja. I na moje by to mogło tak zostać, nie? To nauczanie zdalne to mogło zostać, przynajmniej by szkoły pozamykali, być może by kurde ktoś... Yy... To tutaj nie wejdę. Szkoły by pozamykali, to by kurde było, było więcej, by nie trzeba było wydawać kasy na utrzymanie ich, tak mi się wydaje, nie? Nie, no nie mogę tutaj przejść. A to... A to tutaj było, kurde, to... Hmm. No nie wiem, bo ostatnio poszedłem za tą bramę i zginąłem, nie? Co ja w ogóle tu mam zrobić? Oblicze sprawiedliwości. A to są jakieś dwie. No ciekawe, czy... Czy to coś dało? Czy nic nie dało? Może to coś trzeba zrobić? Może trzeba w to wejść? Nie. Level to praktycznie nie rośnie. No to jest jakieś główne zadanie i ono się mruga, ta tarcza, to nie wykonałem go jeszcze, bo tak ona by się już nie mrugała. Hmm. No dobra, już będę kończył, bo ten filmik się przeciąga. Hej, na razie, trzymajcie się, cześć.